Andrzej, no i co, no zgodnie z planem po orła ruszasz.
No, nie, no tak się śmieję. Wiadomo, żeby się go chciało kiedyś zdobyć i będę do tego dążyć, ale do tego jest jeszcze długa droga. A póki co po prostu skupiam się na swojej pracy, na tym, żeby oddawać dalekie skoki.
To był twój najlepszy skok w tym sezonie w zawodach?
A nie wiem, no ciężko jest tak mówić, czy najlepszy, czy ten. Mam nadzieję, że będą lepsze jeszcze, ale był fajny, fajny był.
Skoki bez polskich chłopaków to jak nie wiem, no szukałem tutaj porównania, no nie wiem, jak zupa pomidorowa bez pomidorów albo Formuła 1 bez Lewisa Hamiltona, tego się po prostu nie da przyswoić.
Odnośnie tego zaistniałej sytuacji, no to jedyne, co nam pozostaje, to podziękować organizatorom to, że tak się to pozmieniało i udało się nam wystartować i bardzo myślę, że cała drużyna dziękuję za to.
Ja nie będę drążył. Wszystko zostało napisane, powiedziane, ale powiedz, dało się odciąć od tego dzisiaj, kiedy pojechaliście na ten polski trening? Głowa była taka jak zawsze?
No, tak.
No i w końcu sprawiedliwe Mistrzostwa Polski jakieś wam tutaj dali <laughs> zrobić.
No, ale gdyby powiedzieli, że Mistrzostwa Polski, to bym wygrał, to bym skoczył lepiej.
O właśnie, wtedy byśmy jakieś medale z czekolady przygotowali.
No, a tak nie ma medali. Ale Kamil potwierdził swoją wysoką dyspozycję, no i jest na podium.
To jego drugie miejsce to chyba jest też więcej niż nawet wygrana w tej sytuacji, co?
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć coś na ten temat. Myślę, że jakby wygrał, to by się cieszył tego więcej na tym wyższym stopniu podium.
Wczoraj nie było cię w turnieju, dzisiaj jesteś siódmy z uśmiechem do gapa, podejrzewam, pojedziesz.
No, ale na spokojnie, na luzie.